Zadanie 18. Rozwiąż nierówność. Wartość bezwzględna z liczby x plus 4 nad 3 musi być mniejsza lub równa liczbie 6. No i tutaj skorzystamy z własności wartości bezwzględnej, którą zapisałam tutaj w tym miejscu. I na jej podstawie możemy zapisać, że uzyskujemy wartość bezwzględną z liczby x plus 4 nad wartość bezwzględną z liczby 3, co musi być mniejsze bądź równe liczbie 6. Przyjrzyjmy się teraz liczbie, która stoi w mianowniku. Tutaj jest wartość bezwzględna z liczby 3, a wartość bezwzględna z liczby 3 to po prostu 3. I teraz resztę przepisujemy bez zmian. I tutaj będziemy mieli 6. Całą nierówność obustronnie mnożymy przez 3, uzyskując wartość bezwzględną z liczby x plus 4, która jest mniejsza bądź równa liczbie 18. I teraz tak uzyskaną nierówność z wartości bezwzględnej zapisujemy w postaci dwóch innych nierówności, w których już tej wartości bezwzględnej nie będzie. Czyli tutaj będziemy mieli x plus 4, które jest mniejsze bądź równe liczbie 18. No tutaj może tę ósemkę zapiszemy bardziej czytelnie. I x plus 4, które jest większe bądź równe liczbie minus 18. Obie te nierówności musimy teraz rozwiązać. Tutaj będziemy mieli x, które jest mniejsze bądź równe liczbie 18 odjąć 4, czyli x jest mniejszy niż liczba 14. Narysujemy sobie wykres tej nierówności teraz w tym miejscu i zaznaczymy tutaj liczbę, no właśnie, nie minus 14, tylko plus 14. Ponieważ x jest mniejszy lub równy, to liczbę 14 musimy zamalować kółkiem. No i zaznaczamy wszystkie liczby, które leżą na osi liczbowej na lewo od liczby 14. Zapiszemy sobie teraz przedział, który jest rozwiązaniem tej nierówności i będziemy tutaj mieli przedział, do którego należą wszystkie liczby rzeczywiste od minus nieskończoności do liczby 14 i będzie to przedział prawostronnie zamknięty. Popatrzmy teraz na tę nierówność. Tutaj uzyskamy x, który jest większy bądź równy minus 18 minus 4, co w rezultacie daje nam x większy bądź równy liczbie minus 22. I teraz co zrobimy? Oczywiście tutaj również tę nierówność narysujemy sobie na wykresie, czyli zaznaczam tu liczbę minus 22, zaznaczam liczbę minus 22 Zamalowanym kółkiem, no i zaznaczam liczby, które leżą na osi liczbowej na prawo od liczby minus 22. Teraz zapiszemy sobie przedział, który jest rozwiązaniem tej nierówności. Tym przedziałem są wszystkie liczby rzeczywiste od minus 22 do plus nieskończoności, przedział lewostronnie zamknięty. I rozwiązaniem z kolei tej nierówności będzie część wspólna zarówno tego, jak i tego przedziału. Czyli tutaj sobie narysujemy oś i oba te przedziały zaznaczymy na tej jednej osi. Czyli tutaj będziemy mieli minus 22 i 14. Najpierw zaznaczę sobie ten przedział, czyli tutaj będziemy mieli taki wykres. Natomiast jeżeli chodzi z kolei o ten przedział, no to tak samo jak narysowaliśmy niżej, tak samo zaznaczamy tutaj i w tym miejscu. I jeszcze raz sobie powtórzmy, że rozwiązaniem tej nierówności jest część wspólna obu tych przedziałów. Mając wykres, jesteśmy w stanie w bardzo prosty sposób odczytać część wspólną, ponieważ to jest ten fragment wykresu, gdzie oba te przedziały na siebie po prostu nachodzą. Czyli tutaj będziemy mieli odpowiedź następującą. X należy do przedziału liczbowego obustronnie zamkniętego od liczby minus 22 do liczby 14. Oznacza to, że wszystkie liczby rzeczywiste z tego przedziału są rozwiązaniem tej nierówności. Możemy sobie dokonać sprawdzenia, czyli napiszmy tutaj sprawdzenie. No i w pierwszej kolejności wybierzemy sobie dowolną liczbę, która leży w tym zaznaczonym na zielono przedziale, czyli na przykład liczbę 10. Czyli 10 podstawiamy pod x w tym miejscu i tu będziemy mieli 10 plus 4 nad 3 wartości bezwzględnej, to jest lewa strona nierówności, czyli w rezultacie będzie to 14 nad 3 wartości bezwzględnej, a wartość bezwzględna z liczby 14 nad 3 to jest po prostu 14 nad 3. No i teraz możemy sobie włączyć całości, czyli będziemy tutaj mieli 4 całe oraz 2 trzecie. I teraz popatrzmy, lewa strona jest liczbą równą 4 całe i 2 trzecie. Czyli zapiszmy tutaj 4 całe i 2 trzecie, natomiast prawa strona nierówności jest równa liczbie 6. I lewa strona musi być mniejsza lub równa liczbie 6. Czyli uzyskaliśmy 4 całe i 2 trzecie mniejsze lub równe liczbie 6, co oznacza, że ta nierówność jest nierównością prawdziwą. To nam potwierdza, że faktycznie liczba 10 jako przykładowa z tego zbioru jest rozwiązaniem tej nierówności.
I w momencie, w którym myśmy wybrali dowolną liczbę z tego przedziału liczbowego, to za każdym razem na tym etapie uzyskamy nierówność prawdziwą. Popatrzmy teraz, co by się zadziało, gdybyśmy wzięli jakąkolwiek liczbę tutaj z tego zbioru. Oczywiście musimy pamiętać, że nie może to być liczba minus 22, ponieważ należy ona do odpowiedzi do rozwiązania tej nierówności. No i dla przykładu przyjmijmy na przykład liczbę minus 24, czyli po lewej stronie uzyskamy wartość bezwzględną z liczby minus 24 dodać 4 nad 3, co w rezultacie da nam minus 20 nad 3, a minus 20 nad 3 wartości bezwzględnej po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej jest równe liczbie 20 nad 3. Możemy sobie tutaj wyłączyć całości, czyli uzyskamy tutaj 6,2 trzecie, czyli lewa strona jest równa 6,2 trzecie, natomiast prawa strona jest równa liczbie 6. Tutaj tę szóstkę sobie zapiszemy, przy czym lewa strona nierówności musi być mniejsza lub równa liczbie 6. No i popatrzmy, liczba 6,2 trzecie nie jest liczbą ani mniejszą od szóstki, ani równą liczbie 6, co oznacza, że uzyskaliśmy tutaj nierówność, która jest nierównością fałszywą. To nam potwierdza, że liczba minus 24, czyli liczba nienależąca do tego zbioru, jest, czy nie jest w zasadzie rozwiązaniem tego wyrażenia tej nierówności. No i tutaj gdybyśmy wybrali dowolną inną liczbę, która nie należy do tego przedziału, który tutaj wskazaliśmy, to za każdym razem uzyskamy taką sytuację, w której będziemy mieli w tym miejscu, na tym etapie nierówność fałszywą, czyli lewa strona nie będzie mniejsza lub równa stronie prawej.